Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznej prognozy na ten tydzień. Wprawdzie jeszcze tutaj, gdzie jestem, na Cyprze, bardzo, bardzo ciepło, w Polsce no już tak chłód mocno nam dokuczy i wygląda na to, że tegoroczna jesień taka, no powiedziałbym, zimniejsza znacznie niż do tej pory. No ale jeszcze może jakieś szanse na babie lato są. Może jeszcze będą, także nie tracimy nadziei. Co ciekawego słychać w tym tygodniu? Dużo ważnych rzeczy się będzie działo, dużo ważnych zdarzeń. Dziś w poniedziałek Wenus wkracza w znak wagi, czyli w znak swojego władztwa. Wenus oczywiście lubi ten znak. Wyjdzie z panny, w której, no powiedzmy, nie najlepiej się czuje, przecież jest to znak upadku, mówimy dla Wenus. A w wadze jest silna, jest mocna, jest w swoim władztwie, jest w swojej mocnej pozycji, co sprzyja temu wszystkiemu, co Wenus patronuje, czyli relacjom, partnerstwu, miłości, związkom, układom towarzyskim, budowaniu bliskości z ludźmi, tworzeniu dobrych więzi, dobrych relacji, dobrego partnerstwa, dobrych układów, szukaniu porozumienia, szukaniu dialogu, kompromisu. Może to w pewnym sensie trochę ograniczy, obniży poziom takiego no, napięcia na świecie, lęku, niepokoju, agresji, przemocy, takich rzeczy, których się bardzo no, groźnych, ale które mają szansę troszeczkę, no właśnie, się uspokoić. We wtorek sporo zdarzeń. Wenus znajdzie się właśnie już w wadze, ale naprzeciw Neptun, naprzeciw Neptuna, opozycja Wenus z Neptunem. Aspekt ten zdecydowanie ma związek z takim budowaniem pewnych bardzo silnych, emocjonalnych, bliskich więzi duchowych, uczuciowych, partnerskich, ale też i generalnie ma duży związek z miłością, z budowaniem głębokiej, głębokiego kontaktu z podświadomością, z aspektem duszy, z aspektem czułości, z aspektem opieki, troski, poświęcenia. Ta Wenus w opozycji z Neptunem jednak może przesadzać, może to ta tendencja zmierzać w kierunku takiego nadmiernego, takiego eskapizmu, takiego, takiej desperacji. Więc uważajmy na takie zachowania, działania, żeby po prostu nie przesadzić z elementem poświęcenia, oddania za drugiego człowieka, bo może to przybrać już taką formę w jakimś sensie dysfunkcyjną i bardzo łatwo takie dysfunkcyjne procesy, kiedy mamy do czynienia z nieharmonijnym działaniem Neptuna na Wenus.
Bardzo ważna też, ale z drugiej strony w tym samym dniu ta Wenus trochę poszarpana tym Neptunem wejdzie w trygon z Uranem. Czyli tutaj akurat jej to pomoże, dlatego że Wenus odnajdzie też jakąś inną trochę wersję, bardziej związaną z budowaniem pewnych przyjacielskich relacji, ale też i szukaniem pewnego rodzaju takiej miłości opartej nie tylko na bardzo silnych emocjach, namiętnościach, takich bardzo desperacyjnych, ale również na, na formie zrozumienia drugiego człowieka, czyli takim bardziej humanistycznym wymiarze bliskości, budowania więzi. Bardzo ważne zdarzenie, po pięciu miesiącach ruchu wstecznego Pluton wkracza w ruch postępowy. Po długim okresie retrogradacji rusza do przodu. Jakie to będzie miało konsekwencje dla świata, dla nas wszystkich? Przede wszystkim Pluton, który był w jakimś sensie wyłączony przez retrogradację, dzięki temu zyska, przyspiesza, działa katalitycznie. Pewne procesy nastąpią bardziej intensywnie, bardziej radykalnie, bardziej zdecydowanie, więc to katalityczne działanie Plutona sprawi, że wiele rzeczy ruszy do przodu. Niekoniecznie miłych, niekoniecznie przyjemnych. Niektóre rzeczy, które są mm, trudne, kryzysowe, traumatyczne, ekstremalne, też będą miały w sobie ten wymiar, yy, domagając się pewnego rodzaju yy, takiego przyspieszenia, domagając się pewnego rodzaju no, takiego zdecydowanego rozwiązania. I te ostre, agresywne w sumie działania plutoniczne mogą się ujawniać. W pewnym sensie jednak jest to dobrze, dlatego że wiele rzeczy, które zostały zamiecionych pod dywan, wiele rzeczy, które gdzieś tam zostało schowanych, ukrytych, em, gdzieś zostały e, no, pogrzebane w odmętach podświadomości, będą miały szansę coś się z nimi stać pozytywnego. Czyli będą miały szansę ruszyć do przodu, będą miały szansę się e, przełamać, przetransformować, co wszystkim wyjdzie na dobre, ponieważ wszystkie ukryte procesy, które nie są uzdrowione albo z których nie mamy kontaktu, mogą być źródłem dużych, toksycznych e, bardzo rzeczy. E, we środę Wenus wejdzie w, w trygon z Plutonem, czyli e, będzie miało to dla niej pozytywny wpływ, jeżeli chodzi o em, procesy uzdrawiania w miłości. Wenus z Plutonem nie ma najlepszych relacji. Wiemy, że Wenus w Skorpionie jest na tak zwanym wygnaniu i to jest niekoniecznie korzystne, więc jak ona będzie w tym Jak ona będzie w tym w trygonie, to bardzo im to pomoże. Bardzo im to pomoże i zwłaszcza tym wszystkim, którzy się zmagają z różnymi bardzo dziwnymi obszarami, procesami w miłości, w partnerstwie, w seksualności. W piątek Słońce będzie w kwadraturze z Jowiszem, czyli to wszystko, co z Jowiszem kojarzymy niefajnego, a to zaskoczenie, bo przecież my kojarzymy Jowisza jako taką fajną planetę, pozytywną, szczęśliwą. Jowisz przynosi szczęście, pomyślność, sukcesy, prawda? Oczywiście nie zawsze. Jowisz może też przynosić pewne działania bardzo no, toksyczne, co tu dużo mówić. Jowisz jest patronem na przykład pandemii, rozszerzania się pewnych patologicznych procesów. Oczywiście nie mówimy tutaj w kategoriach globalnych. W naszym zachowaniu może mieć to tendencję do przesady, do przeginania pały, jak to mówimy kolokwialnie, do robienia czegoś za dużo, za bardzo, za mocno. Więc starajmy się y, zachować pewnego rodzaju dystans, jakiś zdrowy rozsądek, zwłaszcza w podejmowaniu decyzji finansowych, ekonomicznych, y, takim desperacyjnym rzucaniu się na coś i y, robieniu za wiele rzeczy, za dużo, za bardzo, za mocno, z jedzeniem, piciem, alkoholem, ze wszystkimi rzeczami, które są przyjemne, no bo Jowisz jest patronem przyjemności. W, nie, w sobotę Słońce znajdzie się naprzeciwko Eris, czyli tej planety, planety, którą kojarzymy w astrologii z kłótnią, sporem, konfliktem, napięciem, pewnymi agresywnymi rozwiązaniami, taki, można powiedzieć, ostry, asertywny yy, wymiar kobiecej energii. Yy, kobieca energia nie zawsze musi się kojarzyć z czymś, co jest milutkie, fajniutkie, przyjemniutkie, sympatyczniutkie, grzeczniutkie. Wręcz przeciwnie, to jest energia, która bywa bardzo też i ostra i agresywna. I właśnie to działanie tej energii kobiecej w, w obszarze fun- funkcji Eris, którą pełni, czyli buntu, wściekłości, złości, a, e, ostrych bardzo emocji, ona będzie bardzo też odczuwalna w weekend. E, już dziś, od dziś oficjalnie startujemy ze sprzedażą astrokalendarem już w normalnej wysyłkowej sprzedaży, czyli już możecie zamawiać astrokalendarium. Już od dziś wysyłamy tym wszystkim, którzy chcą mieć swoją indywidualną mapę na każdy dzień roku, indywidualny rozkład jazdy, co nas czeka, co powinniśmy robić, jakie strategie przyjmować, czyli e, zapraszam serdecznie tych wszystkich, którzy chcą mieć tą, ten, ten drogowskaz, ten przewodnik na, na, e, e, na to, co nas może czekać w dwa tysiące dwudziestym szóstym, a to będzie rok fantastycznie ciekawy, naprawdę, e, nie ukrywam, zobaczycie, przekonacie się. Wzburzone Morze Śródziemne. E, mówi się, że Neptun się czasami wzburza i wścieka i to jest jego wściekłość, bo ponoć miał większe apetyty na władzę niż Zeus. Także dziękuję serdecznie. Zapraszam w sobotę na astrologiczny komentarz tygodnia.